Klub Parlamentarny Polskiego Stronnictwa Ludowego proponuje, by w przyszłorocznym budżecie państwa zachować tzw. rezerwę oświatową na dotychczasowym poziomie wynoszącym 0,6% budżetu edukacji. Zdaniem posła PSL-u Zbigniewa Włodkowskiego pieniądze z rezerwy są potrzebne samorządom, by realizować zadania, jakie zostały zainicjowane w oświacie w minionych kilku latach.
W minionej kadencji rząd zdecydował o realizacji paru ważnych zadań oświatowych. Głównie obniżenie wieku szkolnego, które za sobą pociąga przygotowanie sal dydaktycznych, pomieszczeń sanitarnych, socjalnych do potrzeb dziecka sześcioletniego, a także doposażenie w odpowiednie środki dydaktyczne. Drugim obszarem, który został zapisany w ustawie o systemie oświaty, dokonały się, czy będą dokonywały się zmiany od 1 września 2012 roku w kształceniu zawodowym. Nowy mechanizm, jakim są kwalifikacyjne kursy zawodowe, zostanie wdrożony właśnie w 2012 roku. I tu są też potrzebne środki na to, aby doposażyć sale dydaktyczne do kształcenia w formach modułowych, zintegrowania tego z całym systemem.
Ludowcy chcą, by rezerwa oświatowa, której wysokość wynosi obecnie około 230 milionów złotych w skali kraju, została zachowana w wysokości 0,6% budżetu do 2015 roku.